Witam wszystkie skorpiony na prognozie nowego miesiąca, miesiąca maja, który przedstawia się bardzo interesująco. W tym miesiącu Jowisz, planeta szczęścia, planeta ekspansji, będzie przechodził do znaku ryb i ustawiał się dla Ciebie w boskim trygonie, czyli oczekujesz przez dwa i pół na następne, na następne miesiące bardzo pozytywnych wpływów. Jowisz powróci później do Wodnika i dwudziestego dziewiątego grudnia powraca znowu do ryb. Ponieważ jego bieg jest historyczny, Jowisz bowiem będzie łączył się z Neptunem, jednocześnie w rybach jest w wywyższeniu, tak? Czyli ma największy potencjał i chodzi tutaj o tematy spirytualne, o zmiany duchowe i rozwój duchowy w świecie, ale także w naszym życiu będzie się bardzo dużo działo dla Was. Ten Jowisz w trygonie, w trygonie do Słońca przenosi tutaj prezenty, czy przenosi pozytywne niespodzianki, jakie będę opowiadać. W maju także Saturn, planeta karmy, planeta przeznaczenia dwudziestego trzeciego zatrzymuje się i wyrusza <clears throat> w bieg wsteczny do jedenastego, jedenastego października. Saturn wyciąga konsekwencje. Saturn będzie sprawdzał ostatnie miesiące, czyli przynajmniej do, od początku, od początku roku możesz się za-, zastanowić, co było tematem związanym przede wszystkim z profesją, z zawodem, z twoją, z twoją karierą, może z nauką i Saturn nakazuje tak jak gdyby objąć odpowiedzialność za to, ale także tematy nie tylko kariery, ale także domu, rodziny, miejsca zamieszkania. To będzie dla Ciebie bardzo ważny, bardzo ważny temat, temat związany także z ojcem. I w maju planeta komunikacji, planeta biznesu, planeta interesu trzydziestego wyrusza w bieg wsteczny i pozostanie bardzo długo w znaku bliźniąt aż do jedenastego lipca. Wtedy przechodzi do raka i będzie ustawiał się dla Ciebie w trygonie, w bliźniaku jest do dwudziestego trzeciego czerwca, trzy tygodnie w biegu wstecznym i w jego biegu wstecznym nie należy nic podpisywać, nie należy rozpoczynać nowych prac. Uważałabym z inwestycjami wszelkiego rodzaju, ale także jeżeli musisz coś podpisać, jeżeli musisz zrobić jakieś duże zakupy, sprawdzałabym też, czy zabe-, zabezpieczała się, najlepiej jednak od trzydziestego do dwudziestego trzeciego czerwca, czy wszystkie wa-, ważne decyzje przesunęłabym później po dwudziestym trzecim czerwca, tak? Ten temat przerzuci się na następny miesiąc. Tymczasem Mars, planeta energii, planeta działania jest w Raku i stoi dla Ciebie w trygonie. I to jest świetny czas, tak? Dlatego, że pomimo, że ta energia Raka nie jest aż taka pozytywna, czy też nie jest aż taka produktywna jak w Baranie, do, do której, czy w Skorpionie, tak? Czyli należy ta, także do Ciebie, że tutaj decydujesz się na coś i idziesz do swojego celu. Jest to do przodu, do tyłu, dwa kroki do przodu, krok, krok do tyłu, niezdecydowanie, ale jest w trygonie. I u Ciebie chodzi o Twoje cele, cele wyższe związane z nauką, z poszerzaniem horyzontów, z wyjazdem, jechać, nie jechać, e, ze zmianą two-, Twoich celów życiowych. Mo-, może będziesz chciał się zapisać na studia do, do szkoły, czy też spotkać się tutaj z kimś, jeżeli chodzi o zagranicę, robiłabym to, tak? Czyli decydowałabym teraz, ten Mars sprzyja odważnym przedsięwzięciom i polegałabym na swoich emocjach i na swoich uczuciach. Jeżeli czujesz, że coś masz zrobić, jeżeli czujesz, ponieważ to jest energia, że jednak czuję, to zrobię, że jest to dobrze, polegałabym na swojej empatii. Wenus, Merkury przechodzi czwartego <clears throat> maja do znaku Bliźniąt i Wenus dziewiątego maja także przechodzi do Bliźniąt i kończy się opozycja tych, tych planet, czyli poprzedniego miesiąca to, co się działo, i przechodzi do domu, do domu Bliźniaka. I tutaj poruszony będzie przez następny czas Wenus, przez następny miesiąc, a z Merkurym aż do aż do jedenastego lipca tematy finansowe, tematy zabezpieczeń, tematy uporządkowania, wszystko co jest związane z finansami, ze ścisłymi relacjami, czyli partnerstwa, współpracę, kooperację, ale także tematy pieniędzy. Tak? Czyli i Wenus, i Merkury do trzydziestego. Tutaj widzę, że pieniądze płyną, że będzie bardzo dużo rozmów, że będzie bardzo dużo <laughs> pieniędzy przychodzić z zewnątrz. To mogą być pieniądze od klientów, to mogą być pieniądze od partnerów, to może być, to mogą być pieniądze z prac, które są związane ze słowem mówionym i pisanym, handel, praca z internetem, ale także pieniądze na na przykład kredyty, tak? Czyli mo-, możesz otrzymać jakiś kredyt, mo-, możesz, do, mo-, możesz nawet, no może wygrać to nie, ale to są pieniądze jakieś z ubezpieczeń, czy też pieniądze od państwa, czy pieniądze na, na dziecko, czy na, na przykład załatwianie jakichś spraw związanych z alimentami, czy inne wszystkie jakieś tam tematy rozwodowe będą tutaj załatwione i do ko-, końca miesiąca będzie ci, be-, będzie ci to sprzyjać, tak? Czyli że pieniądze płyną i będzie to uporządkowanie przede wszystkim. Jeżeli chodzi o inwestycje, proponuję do dwudziestego drugiego inwestować i zabezpieczać się, ale także szczególnie z planetami, ze Słońcem w znaku Byka, tak? Dlatego że w Byku i Słońce pozostaje dla Ciebie w opozycji, Wenus do dziewiątego i Merkury do czwartego maja. Tutaj to wszystko, co zrobisz, jak się zabezpieczysz, jest jednak na stałe. To daje Ci stałość, będzie dużo, dużo propozycji, ba-, bardzo dużo tematów. Słońce w siódmym domu w znaku Byka do dwudziestego pojawiają się jakieś bardzo ważne osoby, pochwały i też pomoc ze strony otoczenia. Fokus na relacje, na partnerstwo, jak czujesz się w danym związku, czy odpowiada Ci dany związek, czy dany związek spełnia Twoje marzenia, życzenia, czy są zrealizowane Twoje potrzeby, czy czujesz się bezpiecznie w danej relacji, czy w danym partnerstwie. To może być relacja prywatna, tak, Ma-, małżeństwo, na-, narzeczeństwo, przyjaźń, znajomość, czy też te partnerstwa są naprawdę wartościowe i także tematy zawodowe, tak? Czyli to mogą być jakieś tam współprace, współprace, yy, współprace i kooperacje. Do dwudziestego jest jeszcze, yy, na, na, nadchodzi tutaj dużo propozycji. Sprawdzałabym to, pa-, patrzyłabym, jeżeli czuję, że jest to bezpieczne, jeżeli jest to, co znasz, co rozumiesz, czy też także jeżeli chodzi o inwestycje, inwestowałabym tylko w to, co, co rozumiem. Nie robiłabym czegoś, czego, cze-, czego nie rozumiem i gdzie czuję się bezpiecznie, postawiłabym na to, ponieważ jedenastego w tym domu odbywa się nów i mam bardzo dobre aspekty, tak? Czyli bardzo silny nów. Mars jest w sekstylu do Urana, czyli w znaku Byka, i Merkury w trygonie do Saturna. Merkury w trygonie do Saturna i Mars w sekstylu do Urana. No nowe mo-, możliwości, tak? Czyli byłyby nowe mo-, możliwości związane z domem, związane z relacją, wejście w jakąś relację, zakończenie jakiejś destruktywnej relacji i przemyślenia nowego życia, tematy wyjazdu, tematy wyjazdu za granicę, nauczenie się czegoś nowego, zmiany szkół, zmiany uniwersytetów, jakieś sprawy urzędowe, ale też temat domu, tak? Czy też temat, temat rodziny, uporządkowanie przede wszystkim tego. Pojawią się no, nowe możliwości w, w każdym bądź razie, nagłe, nieoczekiwane, pozytywne zmiany, gdzie szybko w, to, w coś wejdziesz, tak? Po, ponieważ Mars w, stoi w trygonie, gdzie szybko się na coś zdecydujesz i to jest dla Ciebie bardzo korzystne. czternastego Jowisz, planeta szczęścia, planeta ekspansji, przechodzi do znaku Ryb. I dla Ciebie jest to bardzo dobry czas, ponieważ Jowisz będzie przez e, w sumie dziewięć miesięcy, on będzie wchodził do znaku Ryb, powracał po dwóch i pół miesiąca. Później przechodził znowu do dwudziestego dziewiątego grudnia do znaku Ryb, później przechodzi do znaku Barana, będzie w biegu wstecznym, później znowu wraca do znaku Ryb, czyli bardzo interesująca podróż tego Jowisza, wy-, wyjątkowa. U Ciebie będzie chodziło o Twoje pasje, o miłość, o hobby, zainteresowania, spełnienia marzeń, spełnienia życzeń. Więcej radości, więcej miłości, więcej przyjemności do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego z przerwami, tak, ale też temat kreacji, tak, wykreowanie czegoś nowego, po-, ponieważ jest to e, dom talentów, dom, dom kreacji, dom przyjemności, więcej zabawy, spełnienia osobistego, ale także robienie, robienie tego, w czym czuję się dobrze, tak, czyli e, czy też we-, wejście w relację, w związek, e, gdzie czuję, że jestem z kimś połączona duchowo, tak, że, że jestem z tą osobą, na, jestem tej osobie naprawdę przeznaczona i ona to samo czuje, tak? Czyli, czyli w tym, w tym kierunku temat dziecka, spełniania, kto chce mie-, mieć dziecko, może już od czternastego maja tutaj nad tym pracować. Jednocześnie właśnie te tematy życzenia, życzenia serca, realizacja życzeń serca, te osoby, które mają dzieci, może będą się zajmować dziećmi, może będą inne tematy, może będą to Twoje tematy <clears throat> związane z dzieciństwem. <clears throat> Przepraszam, w każdym bądź razie więcej przyjemności, więcej radości, więcej zabawy, połączenia, połączenia dusz, miłość i y, kreacja, ale także możliwe, po, ponieważ Neptun będzie się łączył w rybach z Jowiszem, możliwe, że odkryjesz w sobie nowe talenty, nowe możliwości, które, które będziesz pokazywał światu i to będzie się rozwijało przez następne dwa lata, tak? Czyli dwadzieścia jeden i dwadzieścia, dwadzieścia dwa i trwa później na następne aż dwanaście lat. Bardzo piękny aspekt, tak? Czyli oczekujesz tutaj ba-, bardzo, szkoda, że tak krótko w tym roku, ale w następnym miesiącu be-, będzie, będzie dłużej. Okej. Jest, że każdy, ka-, każdego to szczęście dopadnie i jest, że każdy będzie tak samo obdarowany, spokojnie, nikogo, nikogo ten tranzyt nie ominie, tak? Jeżeli chodzi o to szczęście, czy to jest krócej, normalnie Jowisz jest w danym znaku dwanaście trzynaście miesięcy, czyli wchodzi do jakiegoś znaku, następnie jest w biegu wstecznym, żeby przyzwyczaić do zmian, później jest w biegu prostym, a w, teraz do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego ten Jowisz będzie zmieniał trzy znaki, przygotowując nas na, na, na jakiś nowy etap, abyśmy mieli czas do wykreowania, w, do tworzenia czegoś nowego.
Saturn wyrusza dwudziestego trzeciego w bieg wsteczny i tematem dla Skorpionka jest dom. Miejsce bezpieczne. Czy czujesz się tutaj dobrze? Tak? Czy to miejsce, w któ-, w którym jesteś, uważasz za swój dom? Czy czujesz się wolny w, swo-, w swoim domu? Czy spełniasz się osobiście? Praca w domu. W jaki sposób w domu pracujesz? Jak masz się zorganizować? Jak masz tutaj e, zharmonizować to z, ro-, z rodziną, z dziećmi, z, z partnerem? Saturn stoi w kwadracie, czyli przemyślania, te osoby, które przemyślały decyzję, przeprowadzam się, zostaję, kupuję mieszkanie, inwestuję w dom i, i tak dalej, tak? Czyli w biegu wstecznym nie podejmowałabym decyzji, chyba że chcesz z czegoś rezygnować, ale podejmowałabym później, jeżeli chodzi na przykład o przeprowadzkę, na pewno od pa-, od października dopiero, kiedy i Saturn, i Pluton, bo Pluton jest także w biegu wstecznym do października i później Merkury trzydziestego wyrusza w bieg wsteczny, ale także Jowisz be-, będzie wyruszał, tak? Czyli aż do, do października mamy wiele planet w biegu wstecznym. Jak Merkury wyruszy w bieg prosty, to Jowisz wyruszy, wyruszy w bieg wsteczny, tak? Czyli, czyli zmiany i w tym roku również węzły karmiczne będą przechodzić na, do, do twojego, <clears throat> do twojego znaku na oś Skorpion, Skorpion Byk, czyli tematy be-, będą się bardzo, bardzo zmieniać w, ty, w tym miesiącu i to, co się wydarzy w tym miesiącu, te sygnały, które, które doświadczysz, będą miały wpływ już na następny rok, na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Tak, czyli z, ty, z tym Saturnem wyciąganie, wyciąganie konsekwencji, po-, podsumowanie, zastanowienie, y, wyciąganie ko-, konsekwencji, no jest pla-, planetą przeznaczenia, tak? Czyli pe-, pewne sytuacje, co jest już, e, co nie czuje się dobrze, ten Saturn będzie zamykał w każdym bądź razie. E, trzydziestego, a jeszcze wcześniej dwudziestego, dwudziestego szóstego całkowite zaćmienie Księżyca <clears throat> w znaku Strzelca na pełni. Ta pełnia odbywa się przed Tobą i nie ma wpływu na Twoje słońce, ale mówi o tym, o te tematach wartości, jak postrzegam siebie, jak, widzi, jak, jak widzę siebie, tematy sposobu zarabiania pieniędzy. Możliwe, że wiele osób z Was z tym kwadratem tego Saturna i z Jowiszem, który przechodzi do znaku Ryb, pojawią się tutaj pomysły zakładania własnych działalności, wejścia z większą odwagą, popatrzenia na siebie, pozwolenia sobie, większa motywacja, większa wiara w siebie, większe, większe zdecydowanie, ale więcej takiego optymizmu, aby zrobić coś swojego, aby zrobić to, co lu-, lubisz. Może nauczyć się czegoś nowego, może wejść w zupełnie inną profesję, może wejść na zupełnie inną drogę.
Pluton bowiem w biegu, w biegu wstecznym w domu Bliźniaka mówi o nauce, mówi o zdobywaniu wiedzy, mówi o przekazie informacji i zupełnie innym rozumowaniu i może be, będzie to związane właśnie z otworzeniem własnej działalności, z innym sposobem zarabiania pieniędzy, czy też z tym Jowiszem, że Twoje hobby, Twoje pasje mają przynieść Ci także pieniądze, czy też mają Ci pomóc w tym, w tym kierunku. trzydziestego Merkury przechodzi do znaku Bliźniąt, to przerzuca się na, na czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego, ale od trzydziestego nie robiłabym ważnych podpisów czy jakichś umów, nie rozpoczynałabym nowej pracy, nie robiłabym większych zakupów. Ten Merkury u Ciebie w czerwcu, czyli od trzydziestego maja i ta, także w czerwcu, to są tematy jeszcze raz inwestycji, pieniędzy, zabezpieczeń, pieniądze od innych. Tutaj trzeba będzie sprawdzać, tutaj trzeba będzie korygować i przede wszystkim czytałabym, zanim co, coś po, podpiszesz, po prostu czytałabym wszystko, wszystko dokładnie i jeżeli jest jakiś chaos, jakieś zamieszanie, po prostu bym to sobie sprawdzała, czy też za-, zapytała jakąś osobę profesjonalną. Jest to związane z przypływem pieniędzy, ale i Słońce, i Wenus w tym znaku oznacza, że będziesz zapewne zabezpieczony. Ja dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam do konsultacji te osoby, które potrzebują. Zapraszam do nauki astrologii online. Te osoby, które już potrafią trochę astrologię, ponieważ interpretujemy horoskopy. Zapraszam do subskrypcji mojego YouTube kanału. Dziękuję za lajki i za komentarze. Wszystkiego dobrego.